Panie trenerze, w końcu upragniona wygrana 2-0. Co może pan powiedzieć o przebiegu tego spotkania?
Muszę powiedzieć, że zawodnicy nasi zostawili naprawdę kupę zdrowia. Jest to o tyle <clears throat> ważne, że naprawdę zespół nasz jest na dzisiaj <clears throat> bardzo młodym zespołem. Poza bramkarzem, który jest najstarszy w naszym zespole, to naprawdę są młodzi chłopcy i trzeba powiedzieć, że z meczu na mecz grają jakby coraz lepiej, coraz bardziej odpowiedzialnie i z tego należy się cieszyć. Oprócz tego wkładają w mecz, tak jak dzisiaj na przykład, bardzo dużo ambicji, woli walki i zaangażowania i to należy bardzo, bardzo pochwalić.
Co się dzieje z Sebastianem Jędrzejewskim i Mariuszem Wysoczanem? Czy to są jakieś poważniejsze kontuzje, czy...
Tak, no to trzeba powiedzieć, że są poważne kontuzje. Puma ma zerwany mięsień łydki, natomiast Jarek Kasperczak przechodzi operację, musi poddać się operacji przepukliny.
A Mariusz Wysoczan?
Mariusz Wysoczan też jest sytuacja taka, że ma z kolei uszkodzony mięsień dwugłowy uda i no też jest wyeliminowany praktycznie na kilka spotkań, dlatego że no on co wejdzie w trening, to za chwilę znowu mu się ta kontuzja odnawia. No wynika to z tego, że Mariusz jakby mniej trenuje niż inni z racji obowiązków służbowych i jego organizm jest nieprzygotowany do wysiłku, stąd też te częste kontuzje.
Co może pan powiedzieć o atmosferze w zespole?
Znaczy ja muszę powiedzieć, że <clears throat> atmosfera w zespole jest bardzo dobra, natomiast trzeba powiedzieć, że no, nie ma co ukrywać, że wyniki, które do tej pory osiągaliśmy, na pewno nie były zadowalające, stąd też opinie <clears throat> niektórych kibiców w kierunku drużyny, w moim kierunku były co najmniej, czy są co najmniej niesprawiedliwe. Oczywiście jak się chce psa uderzyć, zawsze kij się znajdzie, natomiast ja myślę, że te osoby, które tak bardzo głośno i autorytatywnie się wypowiadają na temat piłki, bardzo dobrze by było, żeby więcej energii poświęcały tutaj pomocy klubu niż dezintegracji całego środowiska i tutaj jakby drużyny, tak? Oczywiście każdy może się wypowiedzieć, każdy ma swoje zdanie i tutaj nikt nikomu takiego prawa nie odbiera. Natomiast mówię, prawdziwego kibica poznaje się wtedy, kiedy nie wtedy, kiedy drużynie idzie, kiedy jest wszystko dobrze, tylko wtedy, kiedy drużyna potrzebuje właśnie wsparcia. A tu okazuje się, że niektórzy ludzie po prostu są właśnie takimi kibicami, jak nie idzie, to potrafią praktycznie zrugać wszystkich i wymyślać wszystkich, sprowadzając sytuację do beznadziejnej i chcąc od razu wielu, bardzo wielu zmian. Samemu oczywiście tylko mówiąc, a nie robiąc nic konkretnego. I tu
Nawet widać tak po samej frekwencji, bardzo mało kibiców, jest sobota, popołudnie, wszyscy już można powiedzieć mają wolne, a tutaj pustki na trybunach, także.
tak, to znaczy ja się z jednej strony nie dziwię, bo tak jak mówię, wcześniejsze wyniki jakby nie pozwalały na to, żeby zmotywować kibica do przyjścia na boisko, tak? Chcę powiedzieć, że wyniki nie, natomiast naprawdę jeśli chodzi o grę, to nie mamy się czego wstydzić. Nawet w tych meczach przegranych, które wcześniej przegraliśmy, to no zbieraliśmy praktycznie pochlebne recenzje od wszystkich z zewnątrz, tylko nie od swoich kibiców, tak? No to jest też przykre, ale mówię, gra się do końca. Dzisiaj wygraliśmy, myślę, że zupełnie zasłużenie. Byliśmy zespołem po raz kolejny lepszym, a co najważniejsze, skuteczniejszym. To jest bardzo ważne. Przeciwnik miał praktycznie jedną sytuację w ciągu całego meczu, gdzie strzelił w poprzeczkę przy wyniku 1-0 dla nas. No jakby było 1-1, różnie by się układało, tak? Ale myśmy mieli wcześniej sytuacje, których nie wykorzystaliśmy, mógł być też, wynik mógłby być wyższy. Po tej sytuacji było 2-0, później mieliśmy jeszcze sytuację, także myślę, że oprócz walki, serca i zaangażowania, które włożyliśmy w dzisiejszy mecz, też było kilka naprawdę bardzo, bardzo fajnych i przemyślanych akcji i za to chciałbym zespołowi podziękować, bo nareszcie zaczęliśmy w większej mierze realizować założenia taktyczne, które sobie wcześniej założyliśmy, a przede wszystkim byliśmy zdyscyplinowani taktycznie. Ja mówię o destrukcji, bo do tej pory zdarzały nam się naprawdę takie błędy, gdzie traciliśmy bramki, których nie powinniśmy stracić i to była nasza jakby największa bolączka. Oczywiście po dzisiejszym meczu nie można powiedzieć tego, że już jest wszystko w porządku, czeka nas wiele pracy.
Ale myślę, że z każdym meczem będzie coraz lepiej. Myślę, że będzie nas coraz więcej, mimo że jest nas tak mało, bo no, dzisiaj na przykład miałem tylko tak, 14 ludzi, w tym jeden był praktycznie do gry, czyli Kasper Żołnowski.
Ławkę rezerwowych.
No jeden też może był na jednym treningu, bo cały tydzień chorował, tak? Tevez przyszedł dzisiaj z bolącym kolanem i powiedział od razu, że nie może grać. Praktycznie był tylko na zmianę taktyczną. Zostaje bramkarz, który no, praktycznie jak się wygrywa, to się nie zmienia, tak? Chociaż był przygotowany na zmianę i mógł wejść, zabrakło czasu. No jest obecnie taka sytuacja, że z racji kontuzji i chorób mamy ograniczoną kadrę, no i tak musimy działać. Myślę, że to jednak idzie w dobrym kierunku i w kolejnych meczach będziemy zdobywać punkty.
No teraz trzeba się cieszyć, mamy kilka dni na zebranie sił, regenerację i czekamy na następną wygraną. Czy ma Pan już plany, jakim ustawieniem albo jaka taktyka będzie w meczu ze Skwierzyną?
Znaczy mamy cały tydzień na to, żeby się do tego spotkania przygotować. Na pewno systemu, którym gramy, nie będę zmieniał. Dojdzie do całego składu, dojdzie Marcin Jakubik po żółtych kartkach. Myślę, że będzie to wzmocnienie i myślę, że tutaj, tak jak mówię, system się nie zmieni. Ustawienie być może troszkę inaczej niż do tej pory, ale na pewno będziemy grali z pełnym zaangażowaniem i pojedziemy zdobyć 3 punkty, bo tylko to nas będzie zadowalało.
No, dziękuję za wywiad. Przed nami kapitan naszego zespołu Vitrosiliconu Intra Iłowa, strzelec dwóch bramek. Powiedz, jak się gra na pozycji ataku, bo wcześniej pomoc, obrona.
Tak, no dużo lepiej się czuję na skrzydle, bo teraz gram właśnie z lewej albo z prawej strony. Jest to całkiem inne granie, mniej myśli się o defensywie. Większość czasu można poświęcić ofensywie i to mi się bardzo podoba. I właśnie szczególnie z prawej strony, kiedy mogę schodzić z piłką do środka, to lubię i fajnie mi się gra.
Jaka atmosfera w klubie i relacje z innymi piłkarzami?
Atmosfera w szatni jest dobra. Wiadomo, że passa teraz nie była udana, kilka meczów przegranych, mało punktów. Nikt się tego nie spodziewał, ale wiadomo, kontuzje. No liczymy, że teraz ten remis ostatnio na wyjeździe to zwycięstwo, że teraz coś zaskoczy i załapiemy do końca jeszcze, do końca tej rundy kilka ważnych.
No, kibice byli zaskoczeni dzisiaj, patrząc na walkę i serce, jakie oddawaliście w ten mecz. No, naprawdę wielkie słowa podziwu, nie wiem, jak to można inaczej nazwać. Wielkie gratulacje jeszcze raz.
Dziękuję. No, No tak, chcieliśmy, tutaj trener nas uczulał właśnie, że mamy okrojony skład i już nie jesteśmy tak piłkarsko może mocni jak w pełnej jedenastce, w najsilniejszym składzie, dlatego trzeba te punkty wyrwać przeciwnikowi z gardła i
No widać właśnie po samej ławce rezerwowych, tylko dwóch młodych zawodników.
No właśnie, na ławce nie wygląda to za dobrze. Mam nadzieję, że teraz Marcin Jakubik wróci, może jeszcze do końca ktoś się wyleczy z tych kontuzjowanych zawodników, będzie lepiej.
Za tydzień gramy z Skwierzyną, jedziemy tam po...
No, po trzy punkty zawsze, zawsze jedziemy, czy u siebie, czy wyjazd, to zawsze chcemy wygrać i będziemy walczyć o zwycięstwo.
No widzę, zastępujesz powoli Grzesia Borkowskiego, który <laughs> w każdym meczu, można powiedzieć, zapisywał się na listę strzelców. Teraz ty, no, bardzo, bardzo się wszyscy cieszą z tego powodu.
Nie no, Grzesiek to jest historia tu w Iłowej i szacunek trzeba mu oddać, ale no cieszę się, że udało się.
Jest w końcu ktoś, kto potrafi strzelić te bramki i tą postawić kropkę nad i, bo gra wygląda bardzo, bardzo ładnie, ale właśnie brakuje tych bramek.
No cieszę się, że udaje się to strzelić, oby tak dalej.
Dzięki.
Dzięki.